Od razu wpadam ze studiów, żeby tylko i wyłącznie nagrać omówienie najnowszego traileru Secret of the Mimic. Siemanko, z tej strony EmDziak i mam nadzieję, że jaracie się tak jak ja, ponieważ ten trailer wczoraj oglądany przeze mnie o północy, dziesiątki razy i analizowany klatka po klatce razem z MicFighterem i Zeku, to jest coś niesamowitego. To jest dokładnie to, czego oczekiwałem od Secret of the Mimic i myślę, że wielu z was również się to spodoba. Ale bez zbędnego przedłużania, pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę dla zasięgu, jeżeli lubicie FNAFa, to również subika, żeby nie przegapić więcej informacji o Secret of the Mimic, bo na tym kanale będę to śledził. A więc obejrzyjmy razem trailer, który będzie miał również polskie napisy specjalnie dla was. To logo jest fajne, podoba mi się strasznie. Jest van.
So let me explain the situation.
To jest van, którym MXCS-a wywoziliśmy w Help Wantedzie dwójce.
One of our contractors, Edwin Murray, has gone missing, leaving our property abandoned in his warehouse.
To jest bardzo ważne. Mamy tu mnóstwo pluszaków, ogrom różnych jakichś nowych postaci, których w życiu nie znaliśmy i to też jest niesamowite.
Your job is simple. Enter the warehouse and retrieve the technology that he was developing for us.
Generator. I tutaj mamy nowy wariant, że tak powiem, tych komputerków z Security Breach Ruin.
It's a kind of prototype endoskeleton that can adapt to any costume and become any character.
Ten słoń jest przerażający, nawet nie chcę o nim rozmawiać.
We suspect it may be malfunctioning, so just be aware of the slim but non-zero chance that you could sustain significant injuries while attempting to retrieve it, including but not limited to death or dismemberment.
No i jest kostium Tiger Rocka. Jackie jest tu ogromna, Mick Fighter był tak zajarany, że jest ogromna. No i ten słoń jest przerażający.
We fully expect the retrieval process to go smoothly and without incident.
Tutaj oczywiście znowu Jackie. To jest w ogóle wszystko, co było na PAX Westie, to jest ciekawe.
But just in case, we suggest you get your affairs in order before arriving.
Jest grzybek i to jest definitywnie Mimikos. <laughs> To jest niesamowite. Tutaj mamy tego mailbota, który też był na PAX Westie. Mamy z zewnątrz w ogóle, mamy dach, to jest bardzo ciekawe. Bardzo wczesną wersję Fazwrencha oraz Helpiego, czyli Helpera. No i mamy oczywiście lalkę Dolly, no i chyba sami widzicie, bo DJ Music Man też zrobił powrót w przyszłość?
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Thank you for being a valued member of the Fazbear team.
No i data premiery, 13 czerwca. Ogół traileru jest mega ciekawy i muszę przyznać, że naprawdę tego dokładnie się spodziewałem po Secret of the Mimic. Jest tutaj bardzo wiele różnych szczegółów, które będę chciał dzisiaj z wami omówić, no i poteoryzować, co to może oznaczać. Przede wszystkim najważniejsza informacja dnia, mamy datę premiery potwierdzoną, bez zbędnych gierek i zabaw. Wiemy doskonale, że 13 czerwca, co ciekawe w piątek 13 wyjdzie Secret of the Mimic i będzie on dostępny zarówno na PC-ty, PS5, ale też i w wersji VR, bo nadal to wsparcie będzie przeciągnięte dalej. Sam osobiście nie jestem pewien, czy będę chciał grać na VR-ze, czy będę chciał jednak zagłębić się w fabułę tak jak Ruin, ale o tym będziemy decydować później. Co ciekawe, ruszyły również preordery na PS5, no i dzięki temu wiemy też, ile Secret of the Mimic będzie kosztować i będzie on kosztować zatrważające 180 zł.
Powiem wam, że to jest bardzo dużo, więc zapowiada się, że ta gra nie może być tak mała, skoro będzie kosztować aż tak dużo. Pragnę przypomnieć, że Security Breach kosztował 142 zł, jak dobrze pamiętam, więc to jest przebitka cenowa o prawie 40 zł, więc ta gra musi być naprawdę duża. Co ciekawe, na trailerze widzimy pierwszy, że tak powiem, wariant systemu Helpiego, który znamy z Security Breach i z Security Breach Ruin, który nazywa się tutaj Helperem, a nie Helpim. I co ciekawe, mamy tutaj też bardzo wczesną iterację Fazwrencha, który tutaj działa na bardzo podobnej zasadzie, jest, że tak powiem, kluczem do akcesu do tych wszystkich mechanizmów. No i on pozwala nam otwierać niektóre rzeczy. No i oczywiście mamy też system komputerów, taki jak w Ruinie, który tutaj ma oczywiście znacznie starszy wygląd, znacznie starszy vibe, ale oczywiście jest to, że tak powiem, pierwsza wersja tego. Mamy tutaj masę postaci, które nie dość, że większość z nich nawiązuje do książek, gdzie no kanoniczność książek Talesów no jest chyba już nie do podważenia i mamy tutaj nie dość, że grzybka z opowiadań, mamy tutaj wiele jakichś postaci psów, słonia, którego <laughs> bardzo dobrze znamy z Ruina, który wisiał gdzieś tam w tle i mamy tutaj naprawdę bardzo dużo różnych postaci, masy różnych postaci. Większość z nich prawdopodobnie będzie tylko i wyłącznie ozdobnie gdzieś z boku, gdzieś jakaś gąska, gdzieś jakiś pies i tak dalej, ale wiele z tych postaci będzie też oczywiście służyć Mimikowi do tego, by się za nie przebrać, no i nas atakować. Jak mówi opis pod samym trailerem, w grze Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic przemierzaj mroczny Costume Manor i odkryj sekrety niedokończonego wynalazku Edwina Murraya, nieuchwytnego i groźnego animatronika Mimika. Sama osoba, która wprowadza nas w sytuację, tłumaczy nam, że jesteśmy tutaj posłani, by odzyskać rzeczy i technologie, które należały do Edwina Murraya i musimy tutaj przede wszystkim uważać na Mimika, na postać, która jest bardzo chciana i bardzo zależy Fazbear Entertainment na jego złapaniu, bo jest to postać, która jest w stanie przyjąć każdą formę i grać każdą rolę. Z kolejnych ciekawostek, w Help Wanted 2 został nam przedstawiony, że tak powiem, inicjał całego tego miejsca i to było MCM. Zostało nam to dosłownie podane na tacy, co ten skrót oznacza i oznacza on Murray's Costume Manor, czyli posiadłość kostiumową Murraya. Zostało nam to dosłownie powiedziane przez Steel Wool Studios w ich osobnym poście na ich oficjalnej stronie. Cała gra uważam, że będzie głównie liniowa i raczej będzie miała vibe bardzo podobny do Ruina niż do Security Breach, ponieważ mam wrażenie, że ta lokacja, mimo to, że zapowiada się być bardzo dużą i zawiłą, nadal będzie dość liniowa i raczej będziemy posuwać się powoli do przodu, kolejne uruchamiać jakieś tam generatory, otwierać drzwi, naprawiać systemy, żeby przejść dalej, ale raczej będziemy faktycznie szli bardzo liniowo. Co ciekawe, będziemy na dachu, więc można bardzo łatwo dojść do wniosku, że będziemy mogli zobaczyć z zewnątrz Całą tą lokację. Ważne do zaznaczenia jest też to, że pada w tym kadrze śnieg, więc będzie to raczej w okresie zimowym, co jest dość ironiczne, biorąc pod uwagę to, że Secret of the Mimic wyjdzie w czerwcu, czyli raczej w okresie ciepłym. Bardzo ciekawą postacią jest także postać Dolly, która, że tak powiem, bardzo mocno przypomina mi postaci z Sister Location. Ta jej głowa, która jest przecięta na pół i wygląda, jakby mogła się bez problemu otwierać, wygląda jak bardzo wczesny design dla Baby, ale jeszcze nie wiadomo było wtedy, że William Afton będzie się na tym wzorować. Przypomina także Elle z FNAF Movie, która też, no muszę przyznać, że przypomina bardzo mocno Baby, no i była springlockowym suitem. Czemu w ogóle to porównanie do Baby? Po pierwsze, jest to postać, która bardzo mocno przypomina lalkę i dziewczynkę, no niesamowite. I co ciekawe, ma bardzo widoczne, poprowadzone jakieś rurki do rąk, które mi osobiście kojarzą się z tym, tak jakby mogła napompowywać balony palcami, albo w ogóle z ręki pompować balony. No, kto miał taki design? Miała taki design Baby, ale oczywiście to jest tylko teoria. Możecie powiedzieć, czy może się spełnić. No i oczywiście końcówka, która przedstawia nam DJ Music Mana, który nie jest już taki muzyczny. I tutaj z MicFighterem bardzo szybko doszliśmy do wniosku, że design tej postaci przypomina strasznie, że tak powiem, wysypisko śmieci, bo te jego ręce zapowiadają się tak, jak są na złomowiskach, takie ramiona, które łapią elementy samochodów na przykład i wkładają do zgniatarki. W jego mordzie jest dosłownie mielarka, która też kojarzy się stricte ze złomowiskiem. I to jest bardzo ciekawy design, ponieważ czyżby to miało zapowiadać, że Murray miał, że tak powiem, za całym swoim manorem, za swoją posiadłością z kostiumami, miał dosłownie złomowisko na swoje nieudane projekty? Może to była postać, która pomagała mu utylizować nieudane projekty i utylizować niepotrzebne rzeczy. Trzeba podkreślić, że w tym trailerze pojawiło się bardzo dużo nowych postaci, jak i postaci, które znamy, ale w kompletnie nowym designie. Mamy także w tle gdzieś w jednym z kadrów, gdzie jest security, widzimy tam też Montgomery'ego i to jest bardzo ciekawe, bo postać aligatora znana nam jako Montgomery weszła znacznie później w grze Security Breach. Bardzo ważne do zaznaczenia jest także to, że mamy ciała, mamy potwierdzone ciała pracowników, które były w tym trailerze, pojawiały się w niektórych kadrach i to jest bardzo mocno konsternujące, ale także potwierdza jedną rzecz, że to jest pierwsza gra z serii FNAFa, która nie ma wpisanego fantasy violence, tylko ma wpisane po prostu violence, czyli ta gra będzie po prostu brutalna. To jest bardzo intrygujące, ponieważ to będzie pierwsza instancja growa, która pójdzie w kierunku tego, że gra horror będzie faktycznie brutalna i mam nadzieję, że jarając się tymi słowami, nie przejadę się na tym tak samo jak z Poppy Playtime Chapter 4. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę dla zasięgu i subika, jeżeli jesteście nowi. Dziękuję za oglądanie, podzielcie się swoimi teoriami w komentarzach, powiedzcie, co wy sądzicie o tym trailerze i czego oczekujecie. Trzymajcie się, no i cześć! Miłego dnia wszystkim!